O, dolar się umacnia. Zobaczmy, co mogę zrobić w TradeDesk. Zobaczmy wykres w jednogodzinnych odstępach. Hmm, a jak to wygląda w trzydziestominutowych odstępach? Okej, ustawię zlecenie limit na tym wykresie. Zapiszę ten układ. Otwórzmy następny. Wystarczy przeciągnąć parę euro-dolar na wykres. Uwielbiam tę aplikację. Pozwala mi zobaczyć, co robią inni. Tak, wszyscy to wyczuli. Dolar się umacnia. Moje bieżące transakcje wyglądają dobrze. Okej, otwórz transakcję. Myślę, że Paweł polubiłby ten układ. Zapiszę go i wyślę mu. To było łatwe. Easy Forex TradeDesk. Pobierz bezpłatnie.